Oto ja i dzisiaj muszę walczyć na przykład z takim komarem, aż potem będziemy walczyć z naprawdę
Potężnymi przeciwnikami.
O, atakuje mnie jakieś zwierzę, nie! Kret mnie zaatakował. Czyli musimy iść potrenować, bo jesteśmy teraz za słabi. Ale będziemy najsilniejsi na świecie. Musimy upgrade'ować nasz pokój, żeby tutaj szybciej trenować. Już mamy światełko, jest okienko. I teraz zaczynamy trening. O, strzałkami muszę grać. Okej, jabłka ciachamy, dobrze, ale mi super idzie. I dostałem plus 3 przed chwilą, jest miecza. Czyli dostałem kolejny atak, teraz jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, kolejny plus 3 siła. Super! O! I dostałem już chyba wystarczająco dużo siły.
Żeby wrócić na arenę.
I teraz normalnie pokonam komar. No hita, elo! Chodź tutaj, krecie! I teraz król komarów. O, ała! Nie bij mnie tak mocno! No i mnie król komarów pokonał.
5 minutes later.
Czyli teraz muszę nauczyć się blokowania. Odblokowujemy to za stówę i teraz uczę się blokować myszką. Jabłka musimy... Gwiazdek nie możemy łapać, tylko jabłka. Zaraz chyba dostanę jakieś punkty. Tak, plus 3. Kolejne plus 3. O, elegancko, ale będziemy silni. O, i mi się mnożnik zepsuł. Nawet nie wiem, co daje ten mnożnik razy 7, razy 8, razy 9. I to mi się ciągle nabija. Wow! Jeszcze expa dostałem. Wow! Drugi level chyba mam. I mogę ulepszyć swojego bohatera. Tak! I nowego skilla dostałem. I muszę ulepszyć. O, mam statystyki, ale jeszcze w sklepie mogę coś kupić. To może ulepszymy swoją broń. A, bo ja już mam jeden srebrny, czyli teraz blokowanie, armor. O, jedzenia nie mogę. Dobra, to tarczę lepszą. I jeszcze armor lepszy. I teraz normalnie pokonam te komary, na pewno. Patrzcie, udało się. Ale fajnie teraz wygląda, mam lepsze i silniejsze wszystko. Jest komar, za ile mnie uderzy? Za 13! To ja go normalnie pokonuję! Dawaj, dawaj! Wal go! Tak jest! Wygrałem i dostałem nagrodę ze skrzyni. Jeszcze odblokowałem muzeum. A w muzeum się chyba dostaje jakieś pieniądze. Jak to upgrade'uję za stówkę, to dostaję golda co minutę. A w moim domu mogę kupić dom za 11 kupuję. A to jest chyba moja żona. A im lepszy mam dom, tym szybciej zarabiam, im więcej expa dostaję. To idziemy na arenę. O, druga arena teraz. Bandyta dostaje normalnie, ja go pokonuję. Dawaj go, dawaj go. Ała, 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 ała. Jeszcze raz. Mocniej go uderz. Pięknie. 51 życia mi tylko zostało. Czy... O nie. Mam atak specjalny. Wow, podwójny!
To i niestety. <laughs> Ale teraz mogę chyba chatę ulepszyć, bo mam 1B złota, okej, nie wiem, co to znaczy. Dach. Jest, podrosło razy 1,5 teraz wszystko. A, i już nie mogę, bo teraz 2B to kosztuje. A jakbym na trening poszedł i siłę zrobił, zobaczymy, ile teraz dostanę wszystkiego. Dobra, patrzcie, easy, cyk, cyk, cyk. O, i gwiazdkę zdobyłem, gwiazdkę udało się kolejną. O nie, straciłem mnożnik, miałem 24 razy. O, teraz jest misja, muszę 27 combo zrobić. Czy mi się uda? Uwaga, uwaga. I co dostanę? Dostałem! Misja! O, ale teraz jestem silny, wychodzimy. Wow, kolejny level i 19 ataku. Czyli teraz mogę tutaj doładować. O, jeszcze tutaj nowe czary. To zobaczmy, czy teraz w końcu kogoś pokonam. 640 nagroda jest. O, ale uderzyłem za 49. O matko, dobra, to teraz z bossem, uwaga, z bossem. On mnie uderzy za ile? To ja podwójny atak. Pyk, pyk. Ja cię... O nie, teraz dopiero jest boss. Ała. Ała! Oj, oj, oj. A to nie było 2B, tylko 26. Teraz mam 32. Mogę chatę ulepszyć. Na przykład okno sobie dołożyć i mam 1 razy 8. O, teraz będzie szybciej. Jeszcze tu dostałem. Dobra, normalnie pyk, wszystko w atak. I jeszcze poćwiczę atak. Ciekawe, ile teraz ataku dostanę. Zobaczcie, jak dobrze mi idzie, ale kombo. O nie, no zepsułem kombo, jak się zacząłem odzywać. Czyli trenować chyba można cały czas, ile się chce, bo widzę, że to mi się w ogóle trening nie kończy. I im dłużej będę trenował, tym więcej dostanę. Jeszcze tylko jedną gwiazdkę muszę... Dwie muszę jednak zebrać, bo nie trafiłem. Gwiazdka! I jeszcze jedna. Jest gwiazdka, mam! Udało się, dostałem. I razem 29 siły dostaję kolejny level. No dobra, damy troszkę w obronę. I atak! No i jeszcze tutaj, żeby zablokować na 3 sekundy. Teraz na pewno pokonam tych dziadów. Tylko trzeba... Dobrze, ja biję po 100 coś! Patrzcie na to, 100, 116. Tego też! I teraz król dostaje podwójny atak miał dostać. Czemu nie dostał? Teraz dostał! Nie? Ale pięknie pokonałem bossa! Ile dostałem? O, ja cię kręcę, aż chyba 600 golda ponad. Tak! 804 golda mamy. Ulala! No to patrzcie, co się dzieje teraz. Idziemy na chatę. Tutaj dostaniemy więcej. Robimy sobie pięterko. To wszystko no dobra, już nas nie stać. Ale mamy razy 2,4 teraz mnożnik. Więc jak ja sobie teraz pokonam tych, którzy dają 600, to ciekawe, czy dostanę więcej. Tu mam 527. Aha, to się tylko raz dostało?
Za wygranie tego!
Dobra, czyli tu są kolejni. O, ale biją po 98. To jest kolejna już trzecia arena. Nie, on mnie uderzy za mocno. Ale jak tu kupię jabłko, to będę mógł Z daleka uderzać. No i jeszcze mamy tutaj atak do dodania. Dobra, poćwiczę trochę blokowania jeszcze.
24 hours later.
Patrz, o dobra, skusiłem. I teraz patrzcie na to, 52, jeszcze jakieś dwie koniczynki, prawie dwa levele. A tu można jeszcze coś kupić za 250, za 500 i za jeden srebrny, czyli za 1000. Musimy na to uzbierać. Oj, w muzeum jakiś grzyb się pojawił. Zeżar koniczynkę. I dał nam pieniądze za to. O, i w banku 48. Tu jeszcze możemy atak dołożyć. O, skilla ulepszyć. Ulepszamy tego pierwszego chyba. I jeszcze to oszołomienie. O! Mogę na treningu coś zrobić. To o! Tu jeszcze upgrade'ować. No dobra, teraz będzie się szybciej trenowało, ale już pokonujemy tych trzecich dziadów pokonujemy. Patrzcie, za 197. Wow, normalnie podwójny... Dlaczego dwa razy walnąłem? Ale czad. I z daleka jeszcze. Tego, podwójnie, podwójnie go, dawaj, pięknie. Ła. Nie podoba mi się to. Teraz jeszcze tą tarczę mogę użyć. Tak, patrzcie, co się dzieje. O nie, czy go pokonam? Pokonam go. Dawaj, dawaj! Oszołomiłem go i wygrałem! Tak jest! Dawaj mi tu skrzyneczką, ale pieniędzy, co tu się stało? Ile rzeczy dostałem? 3000 golda mamy. W sklepie mogę kupić większy miecz. Dawaj go! Trening też sobie jeszcze ulepszy. A nie, musimy zobaczyć, co to jest. To jest za 250 i to jest za 500. A, tu jest blokowanie. O, muszę w ostatnim momencie przyblokować, czyli... Aha, on robi takie ataki. Łomatko, dobra, rozumiem. O, ja cię kręcę. To jest już trudne. Muszę się nauczyć wszystkiego, co on robi. O nie, tu się podskakuje, tu się chowa. Teraz się podskakuje, a teraz się odsuwam, a teraz podskakuję, o nie. No dobra, wystarczy tego, czyli dostałem plus 4. Ale jeszcze celność. Ale jajca, patrzcie w celność normalnie, pyk. A to łatwe, ale to będzie łatwe i ja cię kręcę, jak ja tu z 1000 milionów nabiję. O nie, one się teraz ruszają, cwaniaczki. Trzeba we wszystkie trafiać chyba dobrze, o nie. Czyli jak one będą mi znikać... O, ja cię kręcę, razy 25, razy 27. To już wiem, co to jest ten mnożnik, to jest dzięki temu szybciej się chyba robi wszystko. O nie, nie trafiłem i mi się zresetowało, koniec. 72 celności, ja jestem ciekaw, co to daje. No ja jeszcze sobie oczywiście troszkę siły podszkolę. Myślę, że 38 wystarczy. Jeszcze mogę teraz dołożyć ile punktów do ataku i do skilla, i do tego. Dobra, rozwalamy teraz czwartą arenę jak nic. 17 tysięcy za nią już. Goblin jaki! Ej, jak on mocno bije, o nie. Nie podoba mi się to. Tu trzeba dwa razy walnąć. Dobrze. O nie, nie mogę kolejnego skilla. Nie!
Za co tak mocno? O matko, zobaczcie, co tu się dzieje, jak ja już tu chwilę potrenowałem. O nie! Ale teraz jest potężnie, jak to wszystko szybko leci. Szybciej, szybciej. Oj, skusiłem. No dobra, mamy wykonane sporo zadań. Dostajemy 105 tarczy, bo nas biją za mocno. Teraz chyba jeszcze level dostaliśmy. Mamy 60 punktów do rozdania. No dobra, musimy dołożyć nam życie. I to. Teraz się uda. Teraz rozwalimy tych goblinów głupich. I cyk, prawie na hita. On nas bije po 237. Dobra, dlatego życia potrzebujemy. O, dostał. Ten już bije też za 200. I teraz trzeba dobrze to rozmyśleć. Tego może dwa razy z rzędu trzeba walnąć, tak. I tutaj zaraz dwójeczkę. Oszołom go, no oszołom go, dobrze. Pięknie, wal go! Mocniej, dziada! Jeszcze trochę! Nie! Tak, tak jest! Pokonaliśmy dziada w końcu goblina! Dawaj pieniądze, ale teraz dużo dostaniemy. To chyba będzie 12 tysięcy. Albo jeszcze więcej, 15, dobrze, 18. Ciekawe, kto jest dalej na piątej walce. Teraz co? Komar ma 1300 życia. Ja nie wierzę. Co to jest za komar? Ej, dostaliśmy tu jakąś trójkę. Dobra, co to jest za skill? Wow, trucizna. Szybko, podwójny atak. O nie. Nie! No dobra, prawie udało się. Myślę, że delikatnie możemy sobie tutaj drzwi dołożyć za jeden. No i potrenować to ostatnie, bo to jest szansa na Czyli teraz, jak będzie atakował...
Krytyczne uderzenie.
O, teraz! I teraz musimy trafić, bardzo dobrze. I kolejny atak. A zobaczmy najpierw, jak teraz dostaliśmy plus 5. O, i nowego skilla dostałem! 3,98% na uderzenie krytyczne. Ulepszamy tego skilla i tego. Tego się nie da. Dobra, to drugie ulepszamy. I statystyki jeszcze. O, i życia więcej. Teraz będziemy mieli życia. Mam 2000 HP. Dobrze teraz. Oj, co komarze głupi. Możesz sobie bić po 400. Chociaż nie bij mnie, bo to mocne jest. Teraz tak, od razu trzeba tego zatruć dziada i jeszcze mogę dwa razy ciachnąć. Dobrze. Teraz tego zablokować. Okej, udało się. Ja nie wiem, na ile on jest blokowany w ogóle. Co to za skill? Udało się? No ale tego to już chyba się nie uda. No. Aj, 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 aj. Było dobrze. Ale tu ile teraz dostanę za te koniczynki, ile nagród. No, no, no. Teraz ulepszymy sobie miecz. Ale mam już kosę kozacką. No teraz to już muszę wygrać. No musimy wygrać z tym komarem obrzydliwym. Dawaj go. O, po 700, a on nas bije dalej po 400. Okej. Pięknie. Musimy zobaczyć, jak sobie w ogóle będziemy radzić, gdzie są problemy. O, po tego jeszcze dajemy radę pokonać. Ciekawy, czy tego Oj, on po ile nas bije? Po 578. Dobra, i teraz tego podwójnie. O nie! Wiem, od razu go starczą trzeba dziada załatwić. Czyli tu sobie na razie czekamy. Na tego jeszcze chyba też poczekamy. Dobra.
I teraz od razu tarcza, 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 pyk, tarcza i cyk, jeszcze go zatrujemy. Elegancko i cyk podwójnie, to jest król komarów. O, ja cię kręcę, po 800 nas bije. Oj, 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 oj. To na niego trzeba było wszystko użyć, ale nie starczyło nam życia. Tu jest jeszcze teraz wampiryzm, szansa na odzyskanie 25% życia. No i teraz jeszcze dołożymy życie. No i jeszcze chwileczkę oczywiście potrenuję, żeby jeszcze więcej życia dostać, bo mam teraz 2800, a po chwili jak potrenowałem, to mam 388, elegancko. No musimy dziadów teraz pokonać, to nic. Zobaczmy, o, jeszcze tu mamy jakiś lightning, fireball. Ciężko będzie. Sprawdźmy tego fireballa. O, za 3,5 tysiąca bije. Skąd to się wzięło? Ale jaja. Dobra, używamy to, używamy to. Użyj to. No wal! Dobrze. Teraz jeszcze lightning, dawaj. I tarcza. Ale pięknie. Dobrze, zatrój go i bij go jeszcze podwójnie. Dawaj! Jest! Udało się! Piątą arenę całą skończyliśmy. Coś niesamowitego. 77 tysięcy. 91 tysięcy. No to teraz to już jesteśmy naprawdę silni. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.